Dzień dobry, w kolejnym odcinku przygotowałam dla Was krótkie zadanie. Przyjrzymy się użyciu przedimka określonego the i przypadkom, gdzie nie używamy przedimka z nazwami geograficznymi. Nagrałam też film o przedimkach nieokreślonych E N. Link zamieszczam w opisie. Zachęcam do obejrzenia tego filmu, zachęcam do lajków, subskrypcji, udostępnień. Dzięki. Zatem zaczynajmy. Przyjrzyjmy się temu, co tu mamy. Jest Ocean Atlantycki, jest jezioro Mamry, Sahara, U S A i Republika Czeska, Czechy, jest i Polska, Morze Śródziemne, rzeka Mississippi, Alpy, Wyspy Kanaryjskie, Azja, Mount Everest i jest Kreta i Berlin. Ok, zatrzymajcie teraz nagranie i zdecydujcie, gdzie konieczne jest użycie the, a które nazwy geograficzne nie potrzebują przedimka. Mam nadzieję, że poszło, a prawidłowe odpowiedzi wyglądają tak. The Atlantic Ocean. Oceany i również morza wymagają użycia the. Jeziora nie potrzebują the, stąd Lake Mamry. The Sahara Desert. Pustynie potrzebują the. The U S A, the Czech Republic, Poland. Większość państw nie potrzebuje the. Poland, Germany, Italy, Spain. Natomiast gdy w nazwie kraju pojawia się słowo Republic, Kingdom czy State, States, wtedy konieczne jest użycie the. Również gdy nazwa kraju jest w liczbie mnogiej, na przykład the Netherlands, the Mediterranean. Morza również potrzebują, wymagają użycia the. Morza, oceany i również rzeki, stąd the Mississippi. The Alps. Jak widać, również, e, łańcuchy górskie wymagają the. Również archipelagi wysp, grupy wysp wymagają the. The Canary Islands. Kontynenty natomiast nie wymagają the. Asia. Mount Everest. Pojedyncze szczyty górskie bez the. Crete. Pojedyncze wyspy bez the. I Berlin. Miasta bez the. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam poszło. Dajcie też znać, jakie macie problemy z przedimkami, jeśli macie. Dzięki, do następnego.